Dzień dobry, moje kochane. Ja dzisiaj z mojego ogrodu, tutaj jestem pod daszkiem, bo u mnie pada deszcz. Miały być rozkminki z lasu, ale są rozkminki z ogrodu. Za to Mila nieustająco, zobaczcie, o proszę bardzo, Mila nieustająco mi towarzyszy. I słuchajcie, przychodzę z takim tematem, który mnie bardzo porusza. I to jest jak zwykle, to u mnie się dzieje, że na iluś sesjach z rzędu pojawia się coś podobnego, pojawia się mm, podobny temat. A mianowicie słyszę takie słowa od kobiet, które do mnie przychodzą: boję się być sama. I mimo że, mimo że są w różnej sytuacji, mimo że mm, opowiadają o przemocowym, toksycznym związku, albo związku z alkoholikiem, albo y, związku z facetem, który zdradza, jest ym, niedostępny emocjonalnie, niezależnie od sytuacji te słowa się pojawiają. I powiem Wam, że zawsze wtedy czuję taki ścisk w sercu. Taki, taki smutek, taki ścisk w sercu, że no właśnie, boję się być sama, a de facto jestem sama. I to jest coś, czego my nie widzimy, nie chcemy widzieć, boimy się zobaczyć, że tak naprawdę my jesteśmy i tak już same. I tak chodziłam sobie z tym tematem przez parę dni, żeby z różnych stron, jak to ja lubię sobie się temu poprzyglądać. I no i oczywiście tu jest kilka różnych aspektów, tak? Jest to, że, że to płynie ze starego, to płynie z wzorca, to płynie z wielu, wielu wieków, kiedy kobieta jak była sama, no to sama, czyli bez męża, to, no to była na gorszej pozycji, była nikim, była starą panną, nie miała żadnych praw, była często popychadłem. Więc po pierwsze trzeba zobaczyć, że nasz pień mózgu, ja często o tym mówię, pień mózgu, który przechowuje te wzorce wszystkie, dalej ma, zaciąga stare dane i dalej nam mówi, nie możesz być sama. Więc popatrz na to najpierw tak, że ja to zresztą zauważam, nie wiem, nawet moja matka, gdy ja się rozwodziłam ileś lat temu, to powiedziała, ale jak to, nie, nie boisz się być sama? A ja wtedy pamiętam, że taka, przyszedł na mnie taki moment otrzeźwienia i powiedziałam, ale co się dla mnie zmieni, mamo?
Co się dla mnie zmieni? Skoro ja z tym jestem sama, z tym jestem sama, z tym jestem sama, co się dla mnie zmieni? I to było dla, dla mnie było takie otrzeźwiające, natomiast widziałam, że moja mama tego nie, nie jest w stanie usłyszeć, bo ona jest właśnie w tym wzorcu kobieta sama ma gorzej, ma źle, nawet może jest w niebezpieczeństwie. I zobaczcie, dziewczyny, najpierw to, że to płynie z, z, z historii, to płynie z przeszłości. To jest zakodowane w nas, że jak jest ten mężczyzna, chociażby tylko na papierze, to my jesteśmy bezpieczniejsze, nie grozi nam nic. Pamiętajmy o tym, że pień mózgu mówi o rzeczach naprawdę ważnych, życie, śmierć. Pień mózgu przechowuje wzorce, które być może często naszym przodkiniom, naszym przodkom ratowały życie. Więc to nie jest takie sobie, a ja nie lubię być sama, bo fajnie być z kimś. Nie, to jest na zasadzie masz tego męża na papierze, jesteś bezpieczna, bo jesteś czyjaś. I zobaczcie, że to płynie ze starego, że to kompletnie nie ma nic wspólnego z dzisiejszym światem. Ale nasz mózg, który zmienia się bardzo wolno, dalej nam dostarcza mm, lęki, informacje związane z tym, nie możesz być sama. Więc to jest po pierwsze, tak, żeby zobaczyć, że, że tak mówiły nasze prababki, pra, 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 prababki. Boję się być sama. Więc to, to jest jakby takie chyba najgłębsze. No może nie najgłębsze. Druga rzecz też jest głęboka. Czy odpowiedz sobie na pytanie, czy jeżeli jesteś przy sobie, stoisz przy sobie, jesteś dla siebie ważna, opiekujesz się sobą, e, są dla ciebie ważne twoje emocje, twoje przeżycia, po prostu ty jesteś dla siebie ważna. Czy ty jesteś kiedykolwiek sama? No i tu się robi, wyłania się kolejny obszar mega, mega ważny. I bardzo to też wychodzi u mnie na sesjach, że czujemy się same, kiedy jesteśmy w miejscu, w miejscu dziecka, ale ptaki śpiewają, co? Kiedy jesteśmy w miejscu tego dziecka z przeszłości, które nie dostało tego wszystkiego, co potrzebowało, tak? Czyli jako dziewczynki często żeśmy nie dostały poczucia, że jesteśmy chciane, że jesteśmy ważne, że jesteśmy zaopiekowane, że nasze potrzeby są ważne, że jesteśmy widziane.
Bo nasi rodzice tego nie umieli, sami nie dostali i tak dalej. Nie, nie będę teraz się jakby w to wgłębiać. Natomiast generalnie mamy takie poczucie. I teraz znowu to poczucie jestem sama znowu płynie z naszego dzieciństwa tym razem. Czyli jeżeli ja nie doświadczyłam w pełni poczucia bezpieczeństwa, tego zaopiekowania, że jestem naprawdę ważna, chciana, widziana przez rodziców, zwłaszcza matkę, przyjęta, to, to poczucie takiej, takiej samotności, osamotnienia towarzyszy nam całe życie, dopóki się z tym nie zmierzymy. I, i może być też tak, że tylko my o tym zapominamy, nie? Że jesteśmy w najlepszym nawet związku, a jeżeli mamy to gdzieś nieuleczone, nieprzepracowane, i tak czujemy się same. Więc zobaczcie, to nie jest do końca tak, że jak ono mnie ode mnie odejdzie, to ja będę, boję się być sama, tylko bardziej prawdziwe jest stwierdzenie, że jeżeli mnie nie ma przy sobie, mnie dorosłej, nie ma przy tej dziewczynce, to będę zawsze się czuła gdzieś sama. Nawet przy najbardziej kochającym partnerze. I to też jest bardzo częste, że niby już mamy właśnie związek, rodzinę, dzieci, a dalej gdzieś jest ta dziura w nas, to poczucie pustki, bo my tej rany z dzieciństwa żeśmy nie uleczyły. I, i wtedy związek, rodzina to są takie, wiecie, plasterki, tak? Takie plasterki, które no, nie uleczą nas naprawdę. Więc tutaj z kolei, no jakby najważniejsze jest, żeby to zobaczyć, że poczuć, że gdzieś jest we mnie ta dziewczynka, która doświadczyła samotności. I ta, to poczucie, że jestem sama na tym groźnym świecie. Mama może niby jest nawet koło mnie, ale tak naprawdę mnie do końca nie widzi, przecież dziecko to czuje. Nie jestem dla niej ważna, bo być może ona sobie ze sobą nie radzi, no ale przecież dziecko tego nie wie, nie? Więc idziemy z tym poczuciem takiej samotności w sercu w dorosłe życie. I wtedy, dopóki tej rany nie zaleczymy, my będziemy mieć zawsze poczucie takiej pustki, takiego osamotnienia. I tu oczywiście, no, nie ma innej drogi, tak? Terapia, zapraszam oczywiście też do siebie, żeby zaopiekować się tą dziewczynką, pójść się z nią spotkać w tych trudnych chwilach przeszłości. Robię to w wizualizacjach, w medytacjach, żeby, po, żeby ona poczuła, że dziś ja dorosła jestem przy niej. Nie pozwolę jej przy-, skrzywdzić, nie będę jej dopieprzać, nie pozwolę innym, tak, być, yy, wbijać jej szpil i tak dalej. Czyli Jakby ta nasza wewnętrzna praca, bardziej proces niż praca, polega na tym, żeby ta dziewczynka poczuła, że dziś ja dorosła jestem przy niej. Tutaj często się robi taki, rodzi problem taki, że w tej, do, w tej, tej dorosłej mało jest w nas, jest dużo dziecka i dużo kata, a mało dorosłej i trzeba tę dorosłą też wzmacniać, żeby właśnie między innymi po to, żeby ona zaopiekowała się tą samotną dziewczynką, ale do dorosłych relacji poszła dorosła. Bo zobaczcie, jeżeli my idziemy jako skrzywdzona, samotna dziewczynka do relacji dorosłych, z facetem na przykład, to, to potem pojawiają się kolejne inne zdania, które często słyszę. Ja to przetrwam, ja to zniosę, byle on nie odszedł. I znowu to mówi dziecko. Zobaczcie, dziecko zniesie dużo, dziecko zrobi dużo, żeby nie zostać samo. Tak? Czyli będę się godzić na złe traktowanie, będę się dopasowywać, będę zasługiwać, na dwóch łapkach będę służyć jak piesek, będę swoje potrzeby spychać na koniec, będę się unieważniać, żeby nie zostać sama. Ale to też płynie z poziomu dziecka. O, kiciunia, dla odmiany, chodź do mnie, chodź kochanie, pokaż. Aj, ty małpko, chciałam pokazać moją kicię. Mila, nie ruszaj kota. I czyli zobaczcie, to jest, zobaczcie, mamy dwa już w tym momencie bardzo głębokie poziomy, gdzie skąd płynie to boję się być sama. Czyli po pierwsze z naszych przodkiń, które bez mężczyzny były nikim, po drugie z naszej samotnej dziewczynki, tak? I to jest mega, mega ważne, bo zobaczcie, jeżeli my staniemy jako dorosłe i powiemy, no zaraz, ale przecież ja nie umrę bez niego. Ja mam swoją pracę, ja mam swoich przyjaciół, ja mam rodzinę, dzieci, nie wiem, cokolwiek, moje pasje, to po pierwsze nigdy nie jestem sama, a po drugie ja jestem samodzielna. Ja nie jestem już dzieckiem, że boję się zostać sama. Zobaczcie, w ogóle zdanie boję się być sama, zostać sama płynie od dziewczynki, która być może była zostawiona. O, pokażę wam moją kicię.
Przywitaj się, kocia. <laughs> Tak? I zobaczcie, ile w tym jednym zdaniu jest jakby ukrytych znaczeń na różnych poziomach. Bo przecież jeżeli my popatrzymy trzeźwo jako dorosłe, mamy grono znajomych, mamy przyjaciół, my nie jesteśmy same. Ale mówi do nas to stare, mówi do nas ten wzorzec. I to nie zabieganiem o tego faceta, godzeniem się, yy, tak ja wszystko przetrwam, ja wszystko zniosę, byle, byleby on był. Nie tym mamy się zająć, tylko mamy się zająć swoimi ranami, swoimi przekonaniami, swoimi wzorcami. I to jest, wiecie, zawsze mnie tak bardzo porusza, że jak my siebie zostawiamy. My boimy się, że ktoś nas zostawi. Nawet teraz przed chwilą miałam taką sesję, kiedy dziewczyna zupełnie siebie nie widzi, nie ma jej koło siebie, zajmuje się wszystkimi innymi, nie chce poczuć swoich emocji, nie chce poczuć swoich potrzeb, nie chce, nie chce w ogóle na siebie spojrzeć. Ale boi się, że ktoś ją zostawi. Boimy się, że ktoś nas zostawi wtedy najbardziej, kiedy my same siebie zostawiamy, kiedy my nie czujemy, że my jesteśmy dla siebie ważne, jesteśmy przy sobie, więc de facto nigdy nie zostaniemy same. Jeżeli ja stoję przy sobie murem, z życzliwością, jak najbliższa przyjaciółka, z miłością, z zrozumieniem, z czułością dla siebie, to ja nigdy nie zostanę sama. I niestety ten program, ten, ten wzorzec, to zdanie, boję się zostać sama, prowadzi do tego, że my siebie potwornie nadużywamy. No bo za tym idzie, zrobię wszystko, żeby on nie odszedł. I godzimy się na toksyczne relacje, godzimy się na nadużywanie, na przemoc psychiczną czy fizyczną, na trwanie przy toksyku, panu z nałogiem czy cokolwiek innego. Zobaczcie, jakie to ma ogromne konsekwencje. To jedno zdanie. Boję się być sama. Więc kochana moja, czas stanąć po dorosłemu przy sobie. I żeby nie było, ja też to robiłam. Dopóki nie odnalazłam, to takie górnolotne stwierdzenie, nie odnalazłam siebie i nie poczułam, że to tu jest moja gwarancja bezpieczeństwa, że to tu jest moje wsparcie, że to tu jest moja miłość do siebie, to tu jest moje poczucie wartości. I ono jest niezależne od tego, czy ja z kimś jestem, czy nie jestem.
Jak jestem z kimś wartościowym, to cudownie. Ale jak jestem bez mężczyzny, to ja jestem ze sobą. I zamieńcie to sobie. To boję się, że jestem sama, nie daj Boże samotna jeszcze, na tak teraz nie jestem w związku z mężczyzną. Teraz jestem bez męża, teraz jestem bez mężczyzny. Ale to nie znaczy, że jestem sama. Popatrzcie, dziewczyny, jak tym jednym zdaniem my siebie unieważniamy. To jest dla mnie takie przejmujące, takie, takie smutne. Czyli nie ma tego faceta i ja siebie już nie widzę. Ja już nie, nie, nie widzę, że fajnie jest być z tą osobą, którą ja jestem, przy tej osobie, spędzać z nią czas. To jest często to, bo to zaczyna się od tych małych rzeczy, nie? Że jak jestem sama w domu, to mi się nie chce sprzątać, gotować czy czegokolwiek. Czyli co? Czyli tylko dla kogoś mi się chce? Ja jestem tak mało ważna, że dla mnie nie? Albo jak jestem sama, to założę najgorsze ciuchy? Bo ja jestem, co? Taka nieistotna? I zobaczcie najważniejszą rzecz, o tu kapie na mnie, że to my siebie same unieważniamy. Nie ten facet, nie ta matka z dzieciństwa. To my siebie dziś same unieważniamy. I nie mam na to zgody. Nie mam na to zgody, żebyś siebie skreślała, żebyś była dla siebie niewidzialna, bo tylko jak on, tylko jak on jest, to, to, to życie się zmienia. To prawda. Nic się nie zmieni, jeżeli masz dziurę w sobie. Więc tym się zajmij. Tym się zajmij. W najbliższym czasie, mm, w maj, w maju robię takie warsztaty Dialog zamiast ringu, czyli o komunikacji z poziomu serca. I to jest niby warsztat o komunikacji, ale tak naprawdę to jest warsztat o tym, żeby poczuć siebie, swoje intencje, swoje granice, swoją ważność i dopiero później to komunikować. Więc jeżeli czujesz, że chcesz zacząć od tego, to oczywiście zapraszam. Zapraszam na sesję do mnie, bo pracujemy z dziewczynami na właśnie takich głębokich rzeczach, na tym, żeby stać się dla siebie ważną, żeby siebie w ogóle zobaczyć, żeby przestać od siebie uciekać, bo dopóki ja od siebie uciekam, to będę gonić na zewnątrz za poklaskiem, za docenieniem, za dobrym słowem, za pogłaskaniem. A dobra dziewczynka, tak niu, niu, niu. I to jest smutne. I dzieje się to niezależnie od tego, czy mamy trzydzieści, czterdzieści czy sześćdziesiąt lat, dopóki się z tym nie zmierzymy, dziewczyny. Bo jak ja jestem w miłości do siebie, to nigdy nie jestem sama. Jestem z najważniejszą osobą w moim życiu, z osobą, z którą na pewno będę do końca życia, czyli ze sobą.
Takie dzisiaj rozkminki z mojego ogródka. Napiszcie, jak wy to czujecie. Czy wy też mówicie sobie, no ja jestem sama i wtedy nic nie ma smaku. Złapcie się na tym. Od to, z tego miejsca zaczyna się zmiana. Pięknego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia.